Witam Was ponownie. Kilka filmów temu powiedzieliśmy sobie kilka słów na temat postaci kanonicznej funkcji kwadratowej, czyli wiecie już, że ona powinna Wam się automatycznie kojarzyć z wierzchołkiem funkcji kwadratowej. Natomiast jeżeli chodzi o postać iloczynową, o której teraz będziemy mówili, to tutaj bardzo ważnym jest umiejętność obliczenia czy wyznaczenia miejsc zerowych. No i chcąc wyznaczyć miejsca zerowe funkcji kwadratowej, czyli funkcji o takim wzorze, jaki tutaj widzicie, rozwiązujemy równanie kwadratowe takiej postaci. Czyli to jest nasz wzór funkcji i wzór tej funkcji przyrównujemy po prostu do zera i z tego równania właśnie wyznaczamy miejsca zerowe. Tak, otrzymane pierwiastki właśnie będą miejscami zerowymi. No i teraz możemy mieć kilka przypadków, ponieważ liczba rozwiązań takiego równania kwadratowego, o tym też mówiliśmy wcześniej, jest zależna od delty. Otóż, gdy delta, czyli nasz wyróżnik trójmianu kwadratowego będzie dodatni, będzie większy od zera, to oznacza, że funkcja posiada dwa miejsca zerowe. Zaraz sobie o tym troszkę więcej powiemy, więc jeżeli to jest niejasne, to się tym absolutnie nie stresujcie. Dwa miejsca zerowe, które obliczamy z pewnych konkretnych wzorów. Pierwsze miejsce zerowe obliczymy ze wzoru minus b odjąć pierwiastek z delty przez 2a, natomiast to drugie miejsce zerowe minus b dodać pierwiastek z delty przez 2a, czyli jak widzicie, te wzory tutaj tylko różnią się znakiem. Jeżeli nasz wyróżnik trójmianu kwadratowego, nasza delta jest równa 0, to oznacza, że mamy jedno miejsce zerowe. I liczymy je z następującego wzoru minus b podzielić przez 2a. No może zdarzyć się oczywiście, że jeżeli delta jest większa od zera, równa 0, no to może być także ujemna, może być od zera mniejsza i wtedy brak jest miejsc zerowych, czyli oczywiście tutaj naszego wzoru nie podamy. Mówiłam tutaj kilka słów na temat delty, natomiast jeszcze nie podałam Wam wzoru na wyznaczenie delty. Ten wzór także warto znać, zapiszcie gdzieś go sobie. Delta to b kwadrat odjąć 4 razy a razy c, gdzie b, a oraz c to będą te współczynniki, które odczytamy sobie z naszego równania kwadratowego. No i teraz, żebyście jeszcze pewniej się w tym czuli, rozwiążmy kilka tego typu równań, czyli wyznaczmy miejsca zerowe. Na początek w podpunkcie A mamy funkcję kwadratową o takim wzorze, no i tutaj poszukajmy miejsc zerowych tej funkcji.
Czyli co robimy? W pierwszym kroku wzór tej funkcji, czyli x kwadrat plus 2x odjąć 3, przyrównujemy do zera, czyli w miejsce y podstawiamy 0, ponieważ w miejscu zerowym, jak wiecie, zawsze y właśnie wynosi 0, ta druga współrzędna punktu. No i teraz tak, musimy wyznaczyć sobie deltę. No to deltę obliczamy ze wzoru b kwadrat odjąć 4 razy a razy c, czyli musimy odczytać te nasze współczynniki. Czyli a znajduje się przy x w drugiej potędze, tu mamy x w drugiej potędze, ponieważ nie znajduje się tutaj żadna liczba, o może z tego równania sobie odczytajmy, to oznacza, że tutaj mamy jedynkę. Jeżeli chodzi o b, no to b znajduje się przy x, tu mamy x, czyli nasze b jest równe 2. Zawsze patrzcie na znak, ten plusik tyczy się dwójki, natomiast c to będzie minus 3. No i podstawiamy to sobie do wzoru, no i wyznaczamy deltę. B kwadrat, czyli 2 do potęgi drugiej to 4, odjąć 4 razy a, czyli razy 1 i razy c, czyli razy minus 3. Zatem delta to będzie 4 dodać 12, bo mamy minus razy plus razy minus, czyli otrzymamy plusik, czyli delta jest równa 16. No i gdy znamy już deltę, to patrzymy, co się będzie działo. Tutaj zrobiłam pewną tabelkę. No ponieważ delta jest równa 16, no to znaczy, że delta jest dodatnia. 16 jest większa od zera, a to oznacza, że mamy dwa miejsca zerowe, które wyznaczymy z takich wzorów. No to przepiszmy sobie te dwa wzory. Mamy minus b odjąć pierwiastek z delty przez 2a. No i podstawmy może najpierw, żeby obliczyć to pierwsze miejsce zerowe. No minus b oczywiście wykorzystujemy także te wartości współczynników, które tutaj sobie tak zapisaliśmy. Czyli gdy mamy minus b, to będziemy mieli minus 2. Odjąć pierwiastek z delty, czyli skoro delta jest równa 16, to pierwiastek z delty to pierwiastek z 16, czyli 4. Przez 2 razy a, a jest równe 1, czyli 2 razy 1 to 2. Mamy zatem minus 6 przez 2, czyli minus 3. No i drugie miejsce zerowe, czyli to będzie tak, minus b dodać pierwiastek z delty przez 2a. Podstawiamy, czyli minus b to będzie minus 2, dodać pierwiastek z delty, czyli 4, podzielić przez 2 razy a, czyli przez 2. Mamy zatem 2 podzielić przez 2, czyli otrzymamy 1, a więc ta funkcja faktycznie posiada dwa miejsca zerowe, minus 3 i 1.
Jeżeli teraz narysujemy sobie tak szybko wykres tej funkcji, który wygląda w ten sposób, no to możemy sprawdzić, czy faktycznie jest to prawda. Pierwsze miejsce zerowe to minus 3, no i wykres tej funkcji faktycznie przecina oś OX-ów na minus trójce. Natomiast jeżeli chodzi o drugie miejsce zerowe, to mamy 1, co także jak najbardziej nam się zgadza, czyli widzimy, że wszystko poprawnie zostało wyznaczone. Spójrzmy na podpunkt B, tutaj także wyznaczamy miejsca zerowe, czyli najpierw wypiszmy sobie współczynniki A, B oraz C, czyli A będzie równe 1, bo to będzie ta liczba, która znajduje się przy x w drugiej potędze, B to będzie minus 4, no bo tą liczbę mamy przy x, a C będzie równe 4. Wyznaczamy deltę ze wzoru b kwadrat odjąć 4 razy a razy c. Czyli b to będzie minus 4, minus 4 do kwadratu 16, odjąć 4 razy 1 i razy 4. Zatem delta to będzie 16, odjąć 16, a więc delta jest równa 0. No i patrzymy sobie tutaj do góry, czyli tym razem mamy ten drugi przypadek, no bo delta nam wyszła dokładnie równa 0. To oznacza, że mamy jedno miejsce zerowe, które wyznaczymy z takiego wzoru. Czyli ten wzór sobie przepiszmy. Mamy minus b przez 2a. No i teraz odczytujemy, czyli skoro b jest równe minus 4, co widzimy tutaj wyżej, tak, bo sobie odczytaliśmy, no to minus b to minus dopisujemy do minus czwórki, czyli otrzymamy 4, 2 razy a to 2 razy 1, czyli 2, no i 4 na 2 da nam dwójkę, czyli to oznacza, że ta funkcja ma jedno miejsce zerowe. No i faktycznie, spójrzcie, jeżeli chodzi o wykres tej funkcji, wygląda on w sposób następujący, czyli tutaj mamy dwójkę i to będzie jedyne miejsce zerowe tej funkcji. No i spójrzmy na ostatni wzór funkcji kwadratowej. Tutaj też szukamy miejsc zerowych, czyli wzór naszej funkcji minus 2x kwadrat plus 4x odjąć 3 przyrównamy do zera. Odczytamy współczynniki, czyli a jest równe minus 2, b jest równe 4, a c jest równe minus 3. No i wyznaczymy deltę, czyli mamy b kwadrat odjąć 4 razy a razy c. Podstawmy, b to będzie 4, czyli 4 do kwadratu to 16. Odjąć 4 razy minus 2 i razy c, czyli razy minus 3.
Czyli tak, 16 na razie przepiszę. Tutaj uzgodnijmy znak. Mamy minus razy minus to plus, plus razy minus to minus, 4 razy 2 8, 8 razy 3 24, a więc delta jest równa minus 8, czyli delta jest ujemna, a więc mniejsza od zera, czyli mamy ten przypadek, a więc nie mamy miejsc zerowych, tak, oczywiście nie mamy miejsc zerowych, czyli ich nie wyznaczamy. No i spójrzmy na wzór na wykres tej funkcji. On wygląda w ten sposób, no i faktycznie, jak widzicie, ten wykres znajduje się poniżej osi x-ów, czyli nigdzie tej osi x-ów nie przetnie, a więc nie mamy miejsc zerowych. No i w końcu przejdźmy do tematu naszej lekcji, czyli do postaci iloczynowej. Zobaczcie, tutaj sobie pewną rzecz zapisałam, ponieważ jeżeli potraficie wyznaczyć miejsca zerowe funkcji kwadratowej, to z postacią iloczynową nie powinniście mieć żadnego problemu, ponieważ gdy delta będzie dodatnia, czyli gdy delta będzie większa od zera i mamy dwa miejsca zerowe, to postać iloczynowa ma taki wzór, czyli co tutaj musimy podstawić? Podstawimy sobie a, czyli to będzie ta liczba, która znajduje się przy x w drugiej potędze, oraz x1 i x2, które wyznaczymy z tego wzoru, czyli to będą po prostu miejsca zerowe naszej funkcji kwadratowej. Gdy delta jest równa 0, to mamy jedno miejsce zerowe, które wyznaczymy z tego wzoru i to jest nasz wzór na postać iloczynową, czyli tu musimy sobie podstawić liczbę w miejsce a oraz to miejsce zerowe, które wyznaczamy. Uwaga, tutaj, żebyście nie zapomnieli, znajduje się kwadrat. Natomiast gdy delta jest ujemna, nie ma miejsc zerowych oraz nie ma postaci iloczynowej. No i zróbmy kilka przykładów. Czyli tutaj byśmy chcieli zapisać sobie funkcję w postaci iloczynowej, oczywiście jeżeli jest taka możliwość. Czyli od czego zaczniemy? Od wyznaczenia miejsc zerowych funkcji. Czyli przyrównujemy sobie ten wzór funkcji do zera, czyli mamy minus 2x kwadrat plus 7x dodać 4 równa się 0. No i wyznaczymy deltę, czyli zapiszmy a jest równe minus 2, b jest równe 7, natomiast c wynosi 4. Obliczamy deltę, b kwadrat odjąć 4ac, czyli b do kwadratu to 7 do kwadratu, czyli 49, odjąć 4 razy a, czyli razy minus 2 i razy c, czyli razy 4. Mamy zatem 49, ustalamy znak, minus razy minus razy plus da nam plusik, 4 razy 2 to 8, 8 razy 4 to 32, czyli delta jest równa 81. No to skoro wiemy, że delta jest dodatnia, jest większa od zera, no to przypominam, mamy dwa miejsca zerowe, korzystamy z tych wzorów, które mamy tutaj.
No, czyli tak, obliczmy sobie. Pierwsze miejsce zerowe to jest minus b odjąć pierwiastek z delty przez 2a, czyli x1 to minus b, czyli b jest równe 7, czyli mamy minus 7, odjąć pierwiastek z delty to pierwiastek z 81, czyli 9, podzielić przez 2 razy a, czyli 2 razy minus 2, czyli minus 4. Czyli tutaj otrzymamy minus 16 przez minus 4, czyli 4 to jest nasze pierwsze miejsce zerowe. Natomiast drugie to minus b dodać pierwiastek z delty przez 2a. No czyli obliczmy, mamy minus 7 dodać 9 przez minus 4. Czyli minus 7 plus 9 to 2, 2 przez minus 4 to minus 2 czwarte, a więc minus 1 druga. To jest nasze x1, to jest nasze x2. No i teraz spójrzmy, co dzieje się dalej. Jeżeli mamy te dwa miejsca zerowe, to na pewno mamy postać iloczynową, czyli korzystamy z tego wzoru. Ja ten wzór sobie tutaj przepiszę, no i podstawmy. Mamy tak, x odjąć x1, x odjąć x2. Czyli ile jest równe a? No a to będzie to, co odczytywaliśmy na początku, czyli a jest równe minus 2. Podstawmy. Następnie mamy x odjąć x1, x1 to 4. W drugim nawiasie mamy x odjąć x2. Natomiast ponieważ x2 jest równe minus 1 druga, to te dwa minusy dadzą nam plus, czyli mamy x dodać 1 druga i to już będzie postać iloczynowa tej funkcji. Spójrzmy teraz na podpunkt b. Tutaj także najpierw zapiszmy, że a jest równe 3, b przy x to minus 2 pierwiastki z 6, natomiast c jest równe 2. No i wyznaczamy deltę. Delta to b kwadrat odjąć 4 razy a razy c, czyli mamy b do kwadratu, czyli minus 2 pierwiastki z 6 do potęgi drugiej, to może sobie zapiszmy w ten sposób. Odjąć 4 razy a i razy c. No i teraz tak, jeżeli podnosimy sobie liczbę ujemną do kwadratu, to na pewno wynik będzie dodatni. Pamiętajcie, że podnosimy i tą liczbę, która znajduje się przed pierwiastkiem, i cały ten pierwiastek, czyli 2 do potęgi drugiej to będzie 4, pierwiastek z 6 do kwadratu to będzie 6. Pomiędzy tą minus dwójką a pierwiastkiem mamy tutaj mnożenie, czyli te dwie liczby także przez siebie mnożymy. 4 razy 6 to 24. Czyli delta to 24. Teraz tutaj mamy minus razy plus razy plus, czyli minus 4 razy 3 12, 12 razy 2 to 24, a więc delta jest równa 0. No to patrzymy, co się dzieje w takim przypadku.
Gdy delta jest równa 0, mamy jedno miejsce zerowe, które obliczamy z tego wzoru, który mamy tutaj. Czyli wzór sobie przepiszmy. Mamy minus b przez 2a, czyli minus b, no to jeżeli dostawimy tutaj minus, to otrzymamy dwa pierwiastki z 6 przez 2 razy a, czyli 2 razy 3 to będzie 6. No i możemy to jeszcze skrócić sobie przez 2, czyli tutaj mamy 1, tutaj mamy trójkę, czyli mamy pierwiastek z 6 przez 3. No i gdy mamy jedno miejsce zerowe, no to możemy zapisać sobie tą funkcję w postaci iloczynowej jak najbardziej, czyli przepiszę ten wzór, pamiętając o tym kwadracie. No czyli mamy tak, y równa się a, x odjąć x0 do potęgi drugiej. No i podstawmy. W miejsce a podstawimy, spójrzmy do góry, trójkę, w nawiasie x odjąć x0, czyli pierwiastek z 6 przez 3 do kwadratu. I to będzie postać iloczynowa. No i spójrzmy jeszcze na podpunkt C. Tu także chcemy tą funkcję zapisać w postaci iloczynowej. To jest oczywiście postać ogólna. Czyli tak, najpierw musimy sobie odczytać a, b oraz c. Zatem a jest równe 1, bo mamy to przy x w drugiej potędze, b jest równe 2, c jest równe 6, tak? Oczywiście możemy także zapisać to sobie tak jak poprzednio, czyli równanie w takiej postaci, żeby było widać, że szukamy miejsc zerowych. Wyznaczamy deltę, czyli delta to b kwadrat odjąć 4 razy a razy c, czyli b to będzie 2, 2 do kwadratu to 4, odjąć 4 razy 1 razy 6, czyli mamy 4 odjąć 6 razy 4 to 24, czyli delta jest równa minus 20. No to patrzymy, co będzie wówczas. Gdy delta jest ujemna, nie ma miejsc zerowych, czyli to oznacza, że nie ma postaci iloczynowej, czyli to oznacza, że tego wzoru funkcji w postaci iloczynowej zapisać po prostu nie można.